Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska 351, Autokomis. Telefon 600 968 157.
Lokalna grupa działania po raz drugi zorganizowała konkurs na lokalnego lidera, czyli najbardziej aktywną osobę w swoim regionie. Zwycięzców wyłoniono podczas wspólnego spotkania opłatkowego, które odbyło się 22 grudnia.
Rola lidera nie jest łatwa, ale jak widać, można jej podołać. Zwycięzcą konkursu został pan Henryk Flis.
Od wielu, wielu lat działa aktywnie na rzecz rozwoju własnej społeczności, szczególnie pod kątem zarówno krzewienia kultury sportu, jak i opieki nad zwierzętami.
Pan Henryk przyznaje, że praca z młodzieżą jest dla niego prawdziwą pasją.
Moja działalność społeczna to przede wszystkim działalność w szkolnym Kole Ligi Ochrony Przyrody. Opiekuję się tym kołem od 30 lat.
Drugie miejsce zdobył pan Kazimierz Maciąg, który pracuje dla rozwoju sportu w gminie Wilkołaz.
Działam w klubie sportowym wcześniej jako zawodnik od 1986 roku, później poprzez różne stopnie jako członka zarządu, wiceprezesa. Natomiast od 2000 roku jestem prezesem klubu sportowego Unia Wilkołaz.
Trzecią lokatę zajęła pani Lila Kaczor, która prowadzi Stowarzyszenie Kobiet Aktywnych w Bliskowicach. Wspólnie ze stowarzyszeniem organizują wyjazdy i imprezy.
Organizujemy przede wszystkim już trzy stałe imprezy, na które bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców gminy Annopol i okolic.
Wyłonieniu zwycięzców towarzyszyło wspólne spotkanie opłatkowe i tradycyjne potrawy świąteczne.